Witam wszystkich. Nazywam się Włodzimierz Wiśniewski, jestem lekarzem i chciałem Wam przedstawić krótką prezentację na temat szczepionki niedawno zatwierdzonej w Anglii przez Angielską Komisję Leków. Jest to szczepionka wyprodukowana przez Pfizera w kolaboracji z inną firmą BioNTech i w zasadzie została wynaleziona przez imigrantów tureckich i następnie ta firma weszła w kolaborację z Pfizerem. Oczywiście pieniądze i możliwości Pfizera są o wiele większe i dzięki temu otrzymaliśmy tą szczepionkę w niespotykanie krótkim czasie. Kto mnie nie zna, to jestem lekarzem z Polski, wykształconym w Poznańskiej Akademii Medycznej. Następnie przyjechałem do Stanów Zjednoczonych, gdzie praktykuję jako pediatra, a w zasadzie głównie jako neonatolog w Chicago. Chciałem zaznaczyć, że nie jestem specjalistą chorób zakaźnych, ani nie jestem specjalistą od wirusów albo szczepionek, ale interesuję się bardzo różnymi tematami medycznymi, zwłaszcza wpływającymi na zdrowie dzieci wcześniaków, starszych dzieci, zdrowie kobiet, no i szeroko pojęte zdrowie społeczeństwa. Jako że wszyscy się interesujemy tym tematem, zdecydowałem się zrobić tą prezentację. Na początku ta prezentacja była tylko w języku angielskim na moim kanale NeoPedEdu na YouTubie, ale po zapytaniach od moich znajomych, czy nie mógłbym tego zrobić po polsku, zdecydowałem się to także zrobić. Oprócz YouTube'a możecie mnie znaleźć także na moim blogu neopededu.com, a jeśli kiedykolwiek czy ktokolwiek ma dzieci wcześniacze, możecie także zajrzeć do mojej książki Babies Born Early, którą możecie znaleźć na Amazonie. Ale przejdźmy do tematu dzisiejszego dnia, czyli szczepionki czy przeciwko wirusowi SARS, który powoduje chorobę COVID-19. A krótka wzmianka na temat tego wirusa. Otóż jest to bardzo nowy wirus, nie wiadomo skąd i jak się wziął, prawdopodobnie z Chin, ale tego na pewno nie wiadomo. Jest to wirus z rodziny koronawirusów i jest to wirus, który głównie atakuje drogi oddechowe, ale na pewno Państwo słyszeliście, że osoby zaatakowane tym wirusem mogą mieć także powikłania z innych systemów czy układów naszego ciała, jak na przykład układ neurologiczny, endokrynologiczny, sercowy i tak dalej. Także ta choroba dróg oddechowych z początku i zapalenia płuc może się przerodzić w całokształtną czy chorobę atakującą całe nasze ciało. Na początku grudnia w tym momencie mamy około 65 milionów przypadków udokumentowanych na całym świecie i ponad 1 milion przypadków w Polsce. Ale chciałem zaznaczyć, że są to tylko liczby dotyczące przeprowadzonych testów. Bardzo wielu ludzi nie poddaje się testom, jeśli mają objawy bardzo łagodne.
Oprócz tego wiele krajów nie ma pieniędzy albo tworzy różne utrudnienia, żeby te testy przeprowadzić. Także na pewno są to liczby niewielkie w stosunku do całościowych czy prawdziwych liczb w stosunku do ludzi, którzy się z tym wirusem spotkali czy przeszli tą chorobę. Ja zakładam, że prawdopodobnie liczby tych ludzi, którzy przeszli tą chorobę objawowo czy bezobjawowo, są co najmniej 3 czy 5 razy większe. Jeśli chodzi o liczbę zmarłych, to udokumentowanych przypadków mamy około 1,5 miliona zmarłych z powodu koronawirusa na świecie w tym roku i około 20 tysięcy w Polsce. Należy także zauważyć, co jest ważne, że śmiertelność bardzo znacznie zwiększa się z wiekiem i najbardziej są dotknięte osoby starsze i z tych też powodów mamy bardzo ciężkie epidemie i dużo zmarłych w domach osób starszych. To zwłaszcza było wyraźne we Włoszech czy w Hiszpanii. O czym dzisiaj będę mówił? Także będziemy mówić o szczepionce Pfizera na COVID-19, która składa się z mRNA, czyli to jest matrycowe RNA. I ta szczepionka, gdy była w badaniach klinicznych, była pod nazwą BNT162b2. Prawdopodobnie dlatego, że ta firma biotechnologiczna BioNTech ją na początku wynalazła i zbadała, a potem weszła w kolaborację z Pfizerem, żeby przeprowadzić dalsze badania kliniczne i doprowadzić do zatwierdzenia tej szczepionki. W tym momencie ja opieram się tylko i wyłącznie na danych, które udostępniła angielska Agencja Leków, która się nazywa MHRA, Medicine and Healthcare Product Regulatory Agency. Oni udostępnili taki dokument dla pracowników służby zdrowia, a także przyszłych potencjalnych ludzi, którzy chcą tą szczepionkę otrzymać. Jest ten dokument dostępny na internecie, jeśli chcą Państwo zobaczyć ten dokument źródłowy. Także ja korzystałem z tego dokumentu, żeby podać te liczby dzisiaj, które zobaczycie na slajdach. Ta agencja leków w Anglii zatwierdziła tą szczepionkę, a można by powiedzieć raczej to nie było pełne zatwierdzenie, a jedynie zgoda nadzwyczajna na używanie w Anglii u osób od 16 roku życia przez Agencję Zdrowia Publicznego. Chciałem zaznaczyć też, że te informacje w tym dokumencie są bardzo ograniczone, nie takie jakbym chciał, nie podają wszystkich liczb, podzielonych na wiek, na różne przypadki chorobowe, jakie ochotnicy mieli. Nie porównują dokładnie różnych liczb objawów ubocznych w grupie placebo i tam, gdzie szczepionka była podana, ale to, co oni podali, postaram się omówić tutaj w tej prezentacji. Ja mam nadzieję, że amerykańska Agencja Leków, która obiecała upublicznić całość tych wszystkich danych klinicznych, udostępni to na kilka dni przed ich głównym spotkaniem, które jest wyznaczone na 10 grudnia. Jeśli będą jakieś ważne informacje czy dodatkowe informacje, które są interesujące, być może, że zrobię dodatkowy filmik na ten temat. Zanim zaczniemy mówić o tej szczepionce, dla tych, co nie wiedzą, jak szczepionki działają, chciałem tylko dać krótką informację tutaj. Otóż szczepionki działają podobnie do choroby, to znaczy nasz organizm musi spotkać się z czymś. No, w przypadku choroby jest to mikroorganizm, na przykład bakteria czy wirus. I nasz organizm decyduje, że nie lubi tego wirusa, wytwarza pewną odpowiedź immunologiczną czy odpornościową, żeby zwalczać te mikroorganizmy, wirusy czy bakterie. Po pewnym czasie uczymy się lepiej to zwalczać i za każdym razem, gdy spotykamy się z tym samym mikroorganizmem, nasza odpowiedź wygląda lepiej i potrafimy się bronić lepiej, bo posiadamy pewnego typu pamięć odpornościową, pamięć immunologiczną. Z historii medycyny poprzez wiele, wiele lat nauczyliśmy się, że tą odpowiedź immunologiczną możemy wywołać u ludzi, podając tylko coś mniejszego niż cały mikroorganizm. I możemy zacząć od czegoś, co się nazywa antygenem lub białkiem. Możemy podać cząstkę tego mikroorganizmu, możemy podać cały, ale osłabiony, z tym, że nadal żywy mikroorganizm. I w końcu możemy uśmiercić ten mikroorganizm, wirusa czy bakterię, używając środków chemicznych czy fizycznych i podać tego nieżywą bakterię czy wirusa do organizmu i też wywołać tą odpowiedź immunologiczną. Także w skrócie to są te sposoby, jakie używano w przeszłości, by wyprodukować czy stworzyć szczepionki na nowe mikroorganizmy i które działały. Ale ta nowa szczepionka, która jest szczepionką Pfizera, jest wyprodukowana na zupełnie innej platformie, używa innego sposobu. Tą główną wartością czy głównym składnikiem tej szczepionki jest matrycowe RNA, czyli Matrix Ribonucleic Acid, matrycowy rybonukleinowy kwas. I ten matrycowy rybonukleinowy kwas można by porównać do przepisu na zupę. Wiem, że to jest takie dalekie porównanie, ale wyobraźcie sobie, że Każda komórka w naszym organizmie jest pewnego typu kuchnią, taką fabryką chemiczną, w której się produkuje różne środki chemiczne, białka i inne substancje. I my produkujemy bardzo wiele różnych tych substancji i posiadamy jakby bazę genetyczną czy geny, które można porównać do książki kucharskiej. Z kolei jeśli komórka decyduje zrobić jedną zupę, jakąś jedną substancję chemiczną, idzie do tej książki kucharskiej i wynajduje przepis na tą konkretną zupę. I żeby nie trzymać tej książki kucharskiej w kuchni, napisze sobie na karteczce przepis na tą jedną zupę. I to ten matrycowy rybonukleinowy kwas można porównać do tego przepisu na jedną zupę, przepisanego właśnie na kartkę, którą podajemy do kuchni i gotujemy tą zupę. W tym przypadku, w przypadku tej szczepionki, wyprodukowano ex vivo, czyli nie używając żadnych komórek, tylko w laboratoriach chemicznych czy na szkiełkach, wyprodukowano ten matrycowy kwas rybonukleinowy, który jest tym przepisem na jedno białko, tak zwane białko spajkowe czy białko fuzyjne. To jest białko, które znajduje się na powierzchni wirusa i które jest bardzo ważne, kiedy wirus chce zaatakować nasze komórki. Czyli w szczepionce podajemy ten kwas rybonukleinowy, przepis na to białko fuzyjne. Ten przepis dostaje się do naszych komórek i nasze komórki produkują to białko. Ale proszę pamiętać, że produkują tylko białko, a nie całego wirusa. To białko zaczyna krążyć w naszym organizmie i ponieważ jest nieznane nam, jest to białko, z którym się po raz pierwszy spotykamy, jest rozpoznawane jako ciało obce, na które nasza odpowiedź immunologiczna zaczyna odpowiadać i wytwarza dwa rodzaje odpowiedzi immunologicznej czy odpowiedzi odpornościowej. Jedna część tej odpowiedzi jest poprzez tak zwane przeciwciała neutralizujące, czyli przeciwciała, które będą zwalczać cokolwiek pojawi się w naszym organizmie z tymi białkami fuzyjnymi. A druga odpowiedź to jest tak zwana odpowiedź komórkowa. Nasze białe ciałka krwi, niektóre z nich przynajmniej, też będą potrafiły rozpoznać cokolwiek pojawi się w naszym ciele z tymi białkami fuzyjnymi jako ciała obce i będzie je zwalczać. Także na pewno Państwo słyszeli, że niektórzy lekarze chorób zakaźnych boją się, że ta odporność może nie działać bardzo długo, ponieważ u ludzi, którzy przeszli koronawirusa, przeciwciała spadają prawie że do zera, u niektórych nawet po 3, 4, 5 miesiącach. Ale jest nadzieja na to, że ta odpowiedź komórkowa będzie o wiele dłuższa, ale czas dopiero pokaże.
Jeśli chodzi o tą szczepionkę, która została zatwierdzona Pfizera, to angielska Komisja Leków zatwierdziła ją dla osób od 16 roku życia. Dawka, która będzie podana domięśniowo, jest bardzo niewielka, 0,3 ml i jest rekomendowane, żeby podawać dwie dawki co 21 dni. Może być trochę dłuższa przerwa, ale krótsza raczej nie. Jeśli chodzi o przewidywaną ochronę czy odporność immunologiczną, to ona pojawi się dopiero po 7 dniach od drugiej dawki. Czyli gdyby liczyć, że dana osoba przyjęła dwie dawki co 21 dni plus 7 dni, to daje nam 28 dni, czyli można by przyjąć, że po miesiącu od pierwszej dawki można liczyć na jako taką odporność. Prawdopodobnie ta odporność będzie się trochę zwiększać w pierwszych tygodniach, zanim zacznie maleć. Kiedy nasze ciało spotyka się z tymi ciałami obcymi, na które wytwarza odporność, na początku liczba przeciwciał będzie rosła przez jakiś czas, potem osiągnie plateau, czyli linię poziomą i potem zacznie spadać. Także to wszystko odbywa się w pewien dynamiczny sposób. Jeśli chodzi o przeciwwskazania, to w tym momencie nie ma ich wielu. Po pierwsze, jak zawsze z jakimikolwiek lekami czy szczepionkami ostrzega się osoby, które mogą mieć jakąś nadwrażliwość na składniki. Jak ja spojrzałem na ulotkę, to wyglądało na to, że tam są tylko proste związki chemiczne. A ponieważ nie podawało się nigdy kwasu rybonukleinowego ludziom w przeszłości w szczepionkach, więc ludzie nie będą wiedzieli, czy mają jakąś nadwrażliwość, ale jeśli ktoś zareaguje bardzo ciężko, alergicznie po pierwszej dawce, no oczywiście nie powinna ta osoba przyjmować następnych dawek. Choroby z wysoką gorączką są przeciwwskazaniem. Choroby wzmożonego krwawienia typu hemofilia i podobne mogą być przeciwwskazaniami względnymi. Chodzi o to, że jest to jednak ukłucie domięśniowe i może powodować lokalne krwawienie. Jeśli ktoś ma bardzo ciężką chorobę krwawienną, być może nie powinien przyjmować tej szczepionki, a na pewno powinien się skonsultować ze swoim hematologiem, który was leczy na te choroby krwawienne. Jeśli chodzi o obniżoną odporność, to nie mamy dokładnych danych, ale wiadomo, że wśród ochotników, którzy otrzymywali szczepionki, były osoby z AIDS-em czy z wirusem HIV, które były stabilne w leczeniu. Także być może, że z czasem, jeśli będzie więcej danych klinicznych, te osoby będą mogły otrzymać tą szczepionkę. Ale w tym momencie obniżona odporność prawdopodobnie jest przeciwwskazaniem. Nie wiadomo też, jak osoby, które otrzymują sterydy, by reagowały na tą szczepionkę. Także musicie się porozumiewać ze swoimi lekarzami, którzy przepisują wam leki na obniżenie odporności. Także ludzie, którzy są chorzy na raka i otrzymują chemioterapię, powinny porozmawiać ze swoimi lekarzami, czy będą mogły otrzymać tą szczepionkę.
Jeśli chodzi o ciążę i karmienie piersią, też nie ma danych na ten temat, ponieważ zawsze bardzo się boimy o efekty różnych leków i szczepionek na tych osobników, to w tym momencie są to przeciwwskazania. Czy szczepionka jest bezpieczna? Jest to jedno z najważniejszych pytań, zwłaszcza że jest to nowa platforma, którą użyto do produkcji szczepionki. Użyto, jak już wspomniałem, ten kwas rybonukleinowy. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, obserwowano, jakie są objawy uboczne u 19 tysięcy ludzi, którzy otrzymali tą szczepionkę przez co najmniej 2 miesiące po pierwszej dawce. Czyli jest to taki okres, w trakcie którego można by się spodziewać największej ilości objawów ubocznych, ale też należy wspomnieć, że idealnie powinno to być rok albo dwa, co będzie się prowadzić nadal. I ci ochotnicy, którzy otrzymali te szczepionki i są w tych próbach klinicznych, nadal będą podawali, czy mają jakieś objawy uboczne i będą przechodzili różne badania przez 24 miesiące od pierwszej dawki. Także z powodu epidemii światowej dopuszczono tą szczepionkę w tych nadzwyczajnych warunkach, ale ostateczna odpowiedź, czy jakieś rzadkie, dziwne objawy uboczne się nie pojawią, czy schorzenia u tych ludzi, dopiero będą po 2 latach. Jeśli chodzi o różne objawy, jeśli chodzi o osobników, którzy pochodzą z różnych krajów, ras, w różnym wieku, czy mają różne choroby przewlekłe, to wszyscy oni byli też ochotnikami w tych próbach klinicznych, także można się uspokoić, że prawdopodobnie ta szczepionka tak samo działa u tych ochotników. Objawy uboczne, które zostały przytoczone w tej ulotce pierwszej, to ból po iniekcji, zmęczenie, bóle głowy, bóle mięśni, dreszcze, bóle stawów i gorączka. Jak widzicie na moim slajdzie, gorączka jest u co najmniej 10%, a bóle po iniekcji czy zmęczenie są u 60 i 80% ludzi otrzymujących szczepionkę, także dość wysoko. Wszystkie te objawy uboczne zostały opisane jako łagodne lub średnio uciążliwe i pozwalano osobom, które otrzymały szczepionkę i miały uciążliwe objawy, otrzymywać medyczne środki przeciwbólowe czy przeciwgorączkowe. I wspomniano m.in., że paracetamol może być użyty po tej szczepionce, jeśli ktoś ma dość znaczne objawy. Ja bym nie przyjmował tych leków tak na wszelki wypadek, tylko dopiero gdyby Państwo mieli jakiekolwiek objawy, ponieważ wiemy na przykład z literatury dziecięcej, że u dzieci, których się podawało środki przeciwgorączkowe przed czy zaraz po szczepionce profilaktycznie, te osoby miały trochę obniżoną odporność po szczepionkach niż w porównaniu z dziećmi, które nie otrzymywały tych środków.
Także zarezerwowałbym leczenie objawów ubocznych tylko na przypadki, gdzie Państwo będziecie mieli te objawy uboczne, raczej niż żeby brać tak na wszelki wypadek. Jeśli chodzi o efektywność szczepionki, to przebadano 36 600 ochotników od 12 lat wzwyż i co jest ważne, 42% z nich miało co najmniej 55 lat. I jest to ważne, bo jak wiemy, ta szczepionka jest najbardziej potrzebna osobom starszym. I także wiadomo z przeszłości, że osoby starsze czasami reagują na szczepionki słabiej i ich odporność nie jest tak dobra jak u osób młodszych. Także to, że 42% ludzi miało co najmniej 55 lat lub więcej, no upewnia nas, że jeśli wyniki były dobre, to także ta starsza populacja powinna mieć dobre efekty. Jak wspomniałem, około 18 tysięcy osobników otrzymało szczepionkę i 18 tysięcy ochotników było w tej grupie placebo, którym szczepionki nie podano, ale którym podano prawdopodobnie sól fizjologiczną, żeby nie wiedzieli, czy oni są w tej grupie leczenia, czy też grupie kontrolnej. Jeśli diagnoza COVID-a pojawiła się przed 7 dniami po drugiej dawce, to te osoby były wykluczone z obliczeń statystycznych. I zrobiono to dlatego, że jak już powiedziałem, każdy z nas potrzebuje pewnego czasu, żeby wywołać tą odporność immunologiczną i zazwyczaj to wynosi od 2 do 4 tygodni. Także tutaj założono, że co najmniej potrzeba 7 dni po drugiej dawce, żeby ta odporność była, co oznacza około miesiąca po pierwszej dawce. Tak więc osoby, które zachorowały przed tym czasem, nie zostały objęte w dalszej analizie, jeśli chodzi o porównanie między grupą szczepionkową i grupą kontrolną. Co jest też ważne, żeby podkreślić, to mimo że, jak wspomniałem, w tych próbach klinicznych brały udział osoby od 12 lat, to na koniec tych badań i te dokumenty, które podano Angielskiej Agencji Leków do oceny, to objęto analizą tylko ochotników od 16 lat wzwyż. Prawdopodobnie nie mieli wystarczającej liczby ludzi w tej grupie od 12 do 16 lat, żeby mieć wiarygodne dane, także zdecydowali tą grupę wiekową odjąć i oprócz tego być może, że jeśli chodzi o wymagania co do dzieci czy osobników poniżej 16 lat, one są wyższe, jeśli chodzi o wiarygodność i efekty, także chcieli co najmniej mieć zatwierdzoną tą szczepionkę w nadzwyczajnych warunkach dla starszych osób, a dalsze badania będą się odbywały u dzieci. Oczywiście każdy by chciał, żeby ta szczepionka też okazała się bezpieczna i efektywna dla dzieci, bo dzieci też mogą chorować na koronawirusa.
Jeśli chodzi o ostateczne wyniki efektywności, to okazało się, że wśród tych prawie 36 tysięcy osobników w obu grupach kontrolnej i szczepionkowej okazało się, że 8 osobników zachorowało na COVID w grupie szczepionkowej, a aż 162 osobników zachorowało na COVID w grupie placebo. I to dało nam ogólną efektywność szczepionki dla wszystkich grup wiekowych od 16 roku życia wzwyż 95% efektywności z poziomem tak zwanej wiarygodności statystycznej od 90 do 97%. Ta wiarygodność statystyczna oznacza, że gdyby powtórzono tą próbę kliniczną wiele, wiele razy, to ten wynik prawdopodobnie by padł gdzieś pomiędzy 90 a 97%, bo za każdym razem jakiś tam rozrzut jest. Także jest to dość wąska i dobra wiarygodność statystyczna dla tej grupy przebadanej. Natomiast jeśli tylko by się spojrzało na osobników od 65 roku życia, to ta efektywność była też 94,7%, ale już ten przedział wiarygodności jest dużo szerszy, od 66 do 99%. Oznacza to, że nie było wystarczającej ilości osobników, żeby ta wiarygodność się zawężyła. Ale też to oznacza, że ta szczepionka najprawdopodobniej będzie działała całkiem dobrze w tej grupie wiekowej. Jeśli byśmy zawężyli tą populację do osobników od 75 roku życia i wzwyż, to jak widzicie na slajdzie jest efektywność 100%, ale wiarygodność jest w kanale od minus 13% do 100%. Czyli statystycznie można by powiedzieć, nie jest tutaj udowodnione, że ta szczepionka działa. Aczkolwiek najprawdopodobniej tak, ale żeby to udowodnić statystycznie, też należałoby mieć o wiele, wiele więcej ochotników w tej grupie wiekowej od 75 roku życia i też prawdopodobnie więcej zachorowań. Ja zakładam, że te osoby od 75 roku życia wzwyż w obu grupach szczepionkowej i placebo bardzo się chroniły i prawdopodobnie mieli bardzo niewiele zachorowań i byłoby trudno tutaj udowodnić tą efektywność szczepionki w tej grupie. Co jest ważne też zaznaczyć, to ochotnicy z otyłością, astmą, cukrzycą, nadciśnieniem mieli podobne ostateczne wyniki efektywności szczepionki. Także to jest bardzo podbudowywujące i jesteśmy z tego oczywiście szczęśliwi. Czego nie wiemy na temat tej szczepionki? No, jak już wspomniałem, nie wiemy, czy jest bezpieczna i czy będzie działać u dzieci. Nie wiemy, jak ona wpływa na kobiety w ciąży, czy ta szczepionka, a raczej ten kwas rybonukleinowy może przekroczyć łożysko i dostać się do rosnącego płodu i czy jakiś wpływ będzie miał potem na płody i dzieci.
Nie wiemy też, jak będzie ta szczepionka wpływała na dalszą płodność. W tym momencie zaleca się młodym kobietom, które przyjmują szczepionkę, nie zachodzić w ciążę przez następne 2 miesiące po otrzymaniu tej szczepionki. Poza tym nie wiemy, jakie będą długoterminowe skutki uboczne. Jak już wspomniałem, planuje się, żeby obserwować osobników, którzy otrzymali szczepionkę przez najbliższe 24 miesiące. Także nie wiadomo, jak długo nasza odporność immunologiczna na koronawirusa po szczepionce będzie trwała. To dopiero się okaże. Ja zakładam, że będzie to co najmniej 6 miesięcy, być może rok, a co najważniejsze, jakie najważniejsze będzie pytanie dalej, to czy jeśli ten wirus będzie krążył po świecie nadal, czy będziemy musieli się szczepić co roku, tak jak na grypę, a może co 2 czy 3 lata. Tego jeszcze nie wiemy i będziemy obserwować wszystkich ludzi, którzy otrzymają szczepionki i badać ich i być może będziemy mieli te informacje za rok. I w końcu jeszcze raz chciałem podkreślić, że te dane z materiałów, które zostały opublikowane przez angielską Agencję Leków, są niezbyt bogate i oczekuję, że amerykańska Food Drug Administration poda nam o wiele lepsze, bardziej bogate dane, bo tak nam obiecali. Jeśli coś nowego się pokaże i jest interesujące, być może, że zrobię filmik na ten temat i porozmawiamy o tym. Ostatecznie każdy będzie miał pytanie, czy się szczepić. Cóż, każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie samemu. Ja jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie samemu się zaszczepię. Ja tutaj nikomu nie chcę mówić, czy się szczepić, czy nie. Nie jestem ani za, ani przeciwko. Uważam, że każdy powinien przeczytać wszystkie dostępne materiały na ten temat. Powinniście sobie rozważyć swoją indywidualną sytuację, jakie macie czynniki ryzyka, jaki macie wiek, czy macie choroby dodatkowe, czy twoje czynniki ryzyka i choroby dodatkowe mieli ci ochotnicy, którzy byli badani, gdy tą szczepionkę im podawano. I w końcu, jakie myślisz będą inne szczepionki dostępne? Bo jest to pierwsza szczepionka dostępna. Następne prawdopodobnie w ciągu 2-3 miesięcy będą też dostępne czy zatwierdzone w tych nadzwyczajnych warunkach. Wiadomo już, że szczepionka Moderny, która niestety jest też na tej samej platformie mRNA, będzie prawdopodobnie rozpatrywana i być może zatwierdzona w ciągu najbliższych paru tygodni. Za tą pójdą inne szczepionki, ta szczepionka z Oxford, z Anglii i wiele, wiele innych. I tamte szczepionki mają trochę inne mechanizmy działania, czy są wyprodukowane na innych platformach. Także jeśli ktoś się boi, a jest to powiedzmy różnica miesiąca, mogą sobie to też rozważyć. Ale tak jak mówię, COVID dla niektórych osób jest bardzo groźną chorobą, także każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie i najlepiej, jeśli poradzicie się swojego indywidualnego lekarza.
Na koniec jeszcze chciałem zaznaczyć, że moja prezentacja to nie jest żadna porada lekarska dla nikogo i wiele, wiele informacji tutaj mogło podlec mojej interpretacji, czy też mylnej interpretacji. Ja tylko tutaj chciałem przekazać informacje, które sam przeczytałem i rozważyłem sobie samemu. I na koniec, jeśli Państwu się podobała moja prezentacja, możecie mnie znaleźć na kanale YouTube NeoPedEdu, a także prowadzę bloga informacyjnego, co prawda tylko po angielsku, neopededu.com. Jest to blog przede wszystkim dla rodziców dzieci, noworodków i dzieci wcześniaków. Jeśli ktokolwiek ma wcześniaka i chciałby przeczytać moją książkę Babies Born Early, to zachęcam do znalezienia jej na Amazonie. Jest to książka tylko i wyłącznie dla rodzin i rodziców dzieci, które urodziły się przed 32 tygodniem życia i które przebywają na intensywnej terapii. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę, bądźcie zdrowi i jeśli macie jakieś pytania, proszę napisać pod spodem. Dziękuję.